Pani rzecznik, dzisiaj cztery projekty w Sejmie. Każdy z nich został złożony w tym kierunku, aby, jak twierdzą zwolennicy, zliberalizować prawo aborcyjne, ale czy rzeczywiście liberalizm, czy powiedzmy wartości liberalne jako wartości wolnościowe mają sprzyjać zabijaniu nienarodzonych dzieci?
Panie redaktorze, wszystkie te projekty, które zostały dzisiaj zgłoszone, no może poza tym, który dotyczy referendum, ale my jako Konfederacja jesteśmy przeciwni temu, by o sprawach życia decydować na drodze referendum. Wszystkie te projekty, które dotyczą liberalizacji prawa aborcyjnego, są niezgodne z konstytucją, po prostu. Niektórzy posłowie dziwią się, że prezydent Andrzej Duda takie projekty zawetuje, ale to jest naturalna kolej rzeczy, ponieważ prezydent naturalnie ze swojej funkcji jest strażnikiem konstytucji, więc musi przestrzegać przepisów, które są w tej konstytucji zawarte. Wszystkie te, te projekty, które chcą liberalizacji prawa aborcyjnego, doprowadzą do tego, że aborcja stanie się swoistą formą antykoncepcji, mimo że już dojdzie do zapłodnienia, abortowane będzie dziecko, do poczęcia którego już doszło, i to jest bardzo niebezpieczny kierunek. Mam wrażenie, że temat aborcji, zarówno jak i kobiety, są w tej kwestii wykorzystywane bardzo instrumentalnie, a sam temat aborcji staje się pewnym sposobem na zbicie kapitału politycznego z jednej strony w kampanii parlamentarnej, z drugiej strony w kampanii samorządowej.
Pani rzecznik, przed chwilą rozmawialiśmy z panią poseł Wcisło z Koalicji Obywatelskiej. Ona stwierdziła, że kobiety, użyła po prostu słowa kobiety kolektywnie, popierają te zmiany w prawie. Zapytam zatem panią jako kobietę, skąd to votum separatum w tej kwestii?
Panie redaktorze, ja jestem mamą dwójki dzieci i zawsze będę za ochroną życia. Takie są po prostu moje wartości i myślę też, że doszliśmy do pewnego momentu, przynajmniej w mediach, że nasze wartości już są szanowane. Każdy już wie, że my jesteśmy partią pro-life i już nie ma takiego zjawiska, jak było w kampanii parlamentarnej, że my byliśmy za nasze poglądy atakowani, grillowani kolokwialnie, kolokwialnie mówiąc. To nie jest tak, że większość kobiet jest za aborcją i bardzo bym nie chciała, by kobiety miały to wmawiane, bo tu jest właśnie jeden z tych elementów manipulacji, który jest stosowany w stosunku do kobiet, że pierwsze co, czego one potrzebują, to jest aborcja. To jest nieprawda. I w momencie, kiedy ja w wielu debatach mówiłam o tym, żebyśmy przestali wreszcie wmawiać to kobietom, że to jest jakaś potrzeba ich podstawowa, mnóstwo kobiet do mnie pisało i mówiło mi wprost, że wreszcie ktoś to powiedział, że to nie jest żadna podstawowa wartość dla kobiety. Wartością dla kobiety jest móc Począć dziecko, móc to dziecko donosić w swoim łonie, móc je potem wychować. Zdecydowana większość kobiet myśli w tym kierunku, natomiast aborcja jest tematem, który jest sztucznie podnoszony właśnie po to, by w kobietach siać panikę i nawet też mam wrażenie, że te kobiety, czy przypadki kobiet, które niestety zmarły tragicznie w wyniku powikłań ciążowych, zostały właśnie instrumentalnie wykorzystane przez środowiska lewicowe, bo w tych przypadkach doszło albo do błędu lekarskiego, gdzie kobiety zostały zaniedbane w trakcie zagrożenia ich życia, w, kiedy były w ciąży, albo doszło do sytuacji, gdzie już medycyna nie była w stanie nic zrobić. Przecież takie medycyna też ma ograniczone po prostu możliwości i to nie jest nic nadzwyczajnego. Także, panie redaktorze, mamy tutaj do czynienia z bardzo, bardzo dziwnym zjawiskiem, gdzie pewne ugrupowanie, które mam wrażenie nie ma nic absolutnie innego do zaoferowania Polakom, próbuje wmówić, że aborcja to jest ich podstawowa potrzeba. To jest nieprawda.
A kolejny argument brzmi, tej strony, że tak powiem, proaborcyjnej, że kto nie będzie chciał, która kobieta nie będzie chciała dokonać aborcji, takiej nie dokona. Jak z takim argumentem należy się zmierzyć, pani zdaniem?
E, tylko, panie redaktorze, musimy mieć świadomość tego, że aborcja obecnie w Polsce jest dozwolona. W momencie, kiedy dochodzi do zagrożenia życia kobiety będącej w ciąży, to życie kobiety jest ratowane. Dlatego wspomniałam chociażby o tych przypadkach, które właśnie są instrumentalnie wykorzystywane przez środowiska proaborcyjne, kobiet, które zmarły tragicznie w wyniku powikłań ciąży. Ich po prostu życie nie zostało uratowane, mimo, mimo tego, że było zagrożone i być może właśnie tutaj doszło do błędu lekarskiego bądź do granic możliwości medycyny. Aborcja również jest dostępna w Polsce, kiedy dojdzie do poczęcia dziecka w wyniku czynu zabronionego, czyli w przypadku gwałtu, w przypadku kazirodztwa bądź stosunku w miejscu publicznym. W tych moment, w tych przypadkach aborcja jest dozwolona, więc ja nie do końca rozumiem argument zagrożenia dla kobiet płynącego z braku możliwości usuwania ciąży czy pełnej liberalizacji prawa aborcyjnego do dwunastego tygodnia ciąży.
Pani rzecznik, to jeszcze pytanie o takie podwójne standardy chyba lewicy, ponieważ z jednej strony, jeżeli chodzi o aborcję, o kwestie, no właśnie, no, tego typu, tak, e, oni mówią, jesteśmy za wolnością, ale kiedy przychodzi na przykład temat chociażby dobrowolności szczepień na COVID dziewiętnaście, bądź też posiadania broni palnej, albo wielu innych kwestii, oni mówią nie, tam człowiek nie powinien decydować za siebie. Czy to nie są jednak podwójne standardy, jeżeli już uznać tę retorykę, bo oczywiście wiemy, że w tym przypadku mamy do czynienia z, no, z innym organizmem, organizmem dziecka, więc to nie jest tak, że jest zdecydowanie za, za siebie.
Ja może odbiję to w inną stronę troszeczkę. Środowiska lewicowe czy środowiska proaborcyjne bardzo często mówią o tym, że aborcja jest prawem kobiety.
Panie redaktorze, prawem, jednym z podstawowych praw człowieka jest prawo do życia. I tego się trzymajmy. Dlatego tak ważne jest, by to życie chronić. To, że lewica stosuje jakieś podwójne standardy i kieruje się skrajną hipokryzją w swoim rozumowaniu, to chyba nie powinno nikogo dziwić.